Dobra, słuchajcie, e, pierwszy filmik e, z testem mikrofonu wypadł bardzo dobrze, tak mi się wydaje przynajmniej. Więc e, robimy powrót do domu. Jestem, kurde, podjarany mega, aż mi się głos trzęsie. Ale no fajnie, fajnie, fajny efekt. Wydaje mi się, że, że to jest akceptowalny dźwięk. Oczywiście jeszcze będę tam pewnie coś kombinował. Dobra, mamy nagrywanie, to ruszamy. Jestem mega zadowolony, tylko muszę sobie dopracować motyw zamykania kasku i tak dalej, żeby sobie kabelka od mikrofonu nie uszkodzić. Bo przed chwilą się na tym prawie złapałem, że uszkodziłem sobie, znaczy przycisnąłem sobie kabelek jakby tą czaszą. O kurde, w ogóle są niezłe chmury. Także ja w ogóle tak trochę miałem taki żal do siebie, że nie poszedłem na basen. Ale prawda jest taka, że hmm, no dzisiaj ta pogoda, znaczy była fajna, była świetna, było bezchmurne niebo, ale już, już teraz nie. Już teraz nie i widać, że ewidentnie chmury są burzowe tam po mojej prawej stronie. Kurde, słuchajcie, no jaram się tym, jaram się tym, że w końcu uzyskałem dobry dźwięk. Wcześniej robiłem, nagrywałem dźwięk na telefon, na dyktafon, jakimś tanim mikrofonem. Ten też nie jest jakiś bardzo drogi, ale no sto trzydzieści złotych chyba, czy tam sto dwadzieścia Soniaka. Ja wam to podlinkuję. Mm, jaki to mikrofon. No i oczywiście Media Mod, żeby móc ten mikrofon w ogóle podłączyć, bo w takim trybie standardowym no nie ma możliwości, mimo że są tam jakieś e, wejściówki, to dopiero poprzez adapter albo poprzez Media Mod może taki mikrofon w ogóle zadziałać. I to też e, musi mieć odpowiednią ilość tych pierścionków mikrofon na wtyczce. E, muszą być to dwie, nie trzy. E, to są takie czarne jakby pierścienie, więc też nie na każdym mikrofonie nam to pójdzie. Dobra, słuchajcie, ja sobie jadę. E, jest, jadę z Węgrzynowa w kierunku Trzebnicy. Zauważyłem, że jest no, spora różnica, kiedy schowamy się za szybką, więc być może z czasem zainwestuję w, w, w tą owiewkę dodatkową, przedłużenie jakby szybki. Ale, ale wiem i już słyszałem i sprawdzałem po tych trzech minutach nagrania, że jest dobrze, że nie jest źle, więc mega mnie to jara, mega mnie to cieszy, że będę mógł w końcu wrzucać filmiki e, bez jakiegoś, no przede wszystkim dobry jakościowo dźwięk, e, gdzie będę mógł na żywo opowiadać o tym, co się dzieje podczas jazdy. Więc bardzo się cieszę, bardzo mnie to jara e, i zaoszczędzi mi to mnóstwo czasu, bo doklejanie dźwięku, później w postprodukcji, później jakieś tam jeszcze e, zapisywanie tych plików, przerzucanie z kompa na telefon i z powrotem, to są, to jest mega czasochłonne, więc jeśli ktoś chce się w to bawić, to okej, ale no mi szkoda na to czasu i myślę, że ten, te pieniądze, czyli te parę tam stówek, zwróci się bardzo szybko, jeśli chodzi o zaoszczędzony czas, bo czas to też pamiętajmy, że czas to pieniądz i, i e, czasami warto sobie coś uprościć. Dobra, powoli wjeżdżamy do... O, fajny ten Mercedesik. Coraz więcej, słuchajcie, elektryków. A tutaj często tutaj tą trasą to jest taki wylot z Trzebnicy w stronę Węgrzynowa, tam już później w zasadzie ta droga, z tego co kojarzę, droga się urywa, więc tam za wiele e, nie da się dojechać, no chyba że jakimś terenowym z pojazdem, rowerem, motorem, czymkolwiek, co jest w stanie e, przemieszczać się po terenie. A ja sobie, kurde, to ciężko mi się to kontroluje trochę, to ale sprawdzam sobie, czy się nagrywa na tym moim pilociku. Dobra, jeszcze słuchajcie, przejadę się w jakieś tam inne miejsce, tak po mieście, żeby wrzucić wam trochę więcej. Teraz ulica chyba Chrobrego w Trzebnicy. Eee, tutaj za wiele wam nie powiem o tej ulicy. Na pewno dużo tu marketów, zresztą zaraz się to okaże, bo tak, tu jest, zaraz będzie Intermarché, później Biedronka. Dużo tych marketów powstało w Trzebnicy. Także sklepikarze kiedyś, zanim te markety powstały, to mieli dobrze. Teraz myślę, że mają źle i <laughs> generalnie większość takich małych sklepików to się pozamykała, no chyba że ktoś ma jakieś fajne pieczywo, mięso czy coś, co się utrzymał, ale jakieś takie typowe spożywczaki to raczej, raczej kiepsko. Cztery minutki już nagrywamy, ale kurde, super, super, no wybaczcie mi to, że tak się podniecam, to jest tylko <laughs> filmik z dźwiękiem i jazda po mieście, ale no mnie to jara, bo w końcu wydane pieniądze wydaje mi się, że miały jakiś sens. No już się robi tak szaro. Ja generalnie teraz jedziemy w kierunku, chyba będzie Obrońców Pokoju. Na rondzie sobie skręcimy w prawo i będziemy jechać na jedno chyba z najładniejszych miejsc Trzebnicy. E, o, widzicie jak tam szaro? Kurde, to już teraz widać. Ja nie wiem, czy <laughs> zdążę jeszcze przez stawy przejechać, żeby pokazać wam, ile tam jest aut dzisiaj pewnie, chociaż może już ludzie uciekają przed burzą, ale tam jest, mamy basen odkryty i dzisiaj przy tym upale, a było trzydzieści stopni w ciągu dnia, no to e, dużo ludzi tam powinno się zjechać, zresztą zaraz zobaczymy.
<laughs> No i super, kurczę. Bardzo mnie to jara, że w końcu, w końcu będę mógł wrzucić jakiś plik. Dobra, tutaj musimy uważać, bo jesteśmy słabsi na rondzie niż te auta, więc tak lepiej dmuchać na zimne. Dobra, pan sobie wjechał, ale to wszystko odbywa się płynnie, więc spoko. Dobra, ja spróbuję dojechać na stawy. Generalnie, słuchajcie, powinienem mieć rękawice, kurtkę i te, i te wszystkie sprzęty niezbędne, ale no jest jak jest, bo bardzo szybko chciałem to wszystko sprawdzić, czy to, bo wiecie, już kilka razy coś zamawiałem i e, zawiodłem się na sprzęcie i musiałem później oddawać, a tutaj chyba jest szansa na to, że ten mikrofon i Media Mod zostaną ze mną. Będę mógł w koło, już wiatr się zrywa, także kurde, grubo. <laughs> Zaraz pewnie będzie widać, jak ludzie uciekają z basenu, ale w ogóle mega szybko się zrywa ten wiatr, więc, więc będzie ciekawe. No kurde, no nie wiem, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tam jechać na te stawy. O, ale się zrywa, słuchajcie, żeby mi jakiś piorun nie walnął. O kurde, grubo. Nie, dobra, słuchajcie, spierdzielam, bo widzę, że się grubo dzieje. Jakieś kurwa gałęzie lecą w ogóle, to, to czyli odpuszczamy temat, spierdzielam szybko do chaty. Ale w ogóle się, słuchajcie, zerwało. To jest niesamowite. Jakaś wichura. No, ciekawe ujęcie. Nie chcę tego nagrywać w całości, ale ile się da, to nagram. No i generalnie spadówa na chatę. No bo nie jest za ciekawie. Więc e, nie wiem, może jeszcze dogram to, co się za chwilę być może będzie działo, dogram na e, osobno, gdzieś może z okna czy z balkonu. Nie wiem, bo nie wiem, co się zapowiada, ale ja nie przypominam sobie takich wiatrów, słuchajcie, silnych. Więc no, test <laughs> dzisiaj mocny tej kamerki. Pędzę do chaty, słuchajcie, więc y, trzymajcie się do, do następnego. Na pewno będę wrzucał regularnie jakieś przejażdżki, pogadanki. Jest co tutaj pokazywać wokół Trzebnicy, więc e, do usłyszenia, cześć, dzięki za dzisiaj.